Serdecznie witam Was w dzisiejszym odcinku na kanale Romeczka Wesolutkiego, w którym będziemy przewidywać zmagania tegorocznej i przyszłorocznej edycji Ligi Narodów UEFA, Dywizji A, Dywizji B, Dywizji C i Dywizji D. Serdecznie Was na ten materiał zapraszam. I zacznijmy sobie od najlepszej dywizji, czyli dywizji A. A najpierw od grupy również A, w której zostały rozegrane już dwa mecze. Portugalia wygrała 2-1 z Chorwacją i Szkocja przegrała 2-3 z reprezentacją Polski. Teraz kolejny mecz, Chorwacja-Polska. Myślę, że w tym meczu padnie wynik 1-2 dla reprezentacji Polski. Zaryzykuję takim stwierdzeniem. W meczu Portugalii ze Szkocją Portugalia wygra 4-2. Chorwacja zremisuje 1-1 1-0. Chorwacja wygra ze Szkocją. Polska w meczu pożegnalnym z Wojciecha Szczęsnego, ja tak uważam, zremisuje 1-1 z Portugalią. Zremisuje 2-2 z Chorwacją. Szkocja niestety dla Szkotów ulegnie u siebie 1-2 z Portugalią. Portugalia pokona u siebie 2-1 Polskę. Szkocja zremisuje u siebie z Chorwacją. Chorwacja przegra z Portugalią 1-5 po hat-tricku Cristiano Ronaldo. A Polska u siebie pokona 3-0, 3-1 reprezentację Szkocji. I tabela grupy A układa się następująco. Na pierwszym miejscu Portugalia z dorobkiem 16 punktów, na drugim Polska 11 punktów, na trzecim Chorwacja jedynie 5 punktów i Szkocja jeden remisik z Chorwacją 15 września 1-1 na własnym stadionie w Hampden Park, więc to jest dosyć optymistyczny scenariusz dla reprezentacji Polski. Przechodzimy do grupy B. Tam już również zostały rozegrane dwa mecze. Belgia wygrała 3-1 z Izraelem i Francja przegrała 1-3 z Italią. Moim zdaniem Francja w następnym meczu, w kolejnym spotkaniu pokona 2-1 Belgię. Izrael przegra 0-3 z Włochami. Później również Izrael 1-4 przegra z Francją. Włosi pokonają u siebie 2-1 Belgię. Belgia przegra z Francją 1-2. Włosi pokonają u siebie 3-2 Izrael po zaciętym meczu. Belgia 1-1 u siebie z Włochami. Francja 2-0 z Izraelem na własnym stadionie w Paryżu. Izrael przegra 0-6 z Belgią. Fantastyczny mecz Belgów i Włosi wygrają 2-1 na własnym stadionie z Francuzami. I wtedy tabela grupy B układałaby się następująco. Na pierwszym miejscu Włosi, na drugim Francuzi, na trzecim Belgowie, na czwartym Izrael. Belgia walczy o utrzymanie, Izrael spada bezpośrednio, Włochy i Francja gra dalej. I grupa C. W tej grupie żaden mecz jeszcze nie został rozegrany. I zacznijmy od spotkania Niemcy-Węgry. Moim zdaniem padnie tu wynik 2-1 dla Niemców. Holandia, Bośnia i Hercegowina 2-0 dla Holendrów. Węgry, Bośnia 1-1. Holandia, Niemcy 2-0. Holendrzy trochę zaskoczą, ale później Niemcy się odegrają i pokonają Bośnię na wyjeździe 0-7. Ależ to będzie spotkanie Niemców. Tak mi się wydaje, że jest prawdopodobny gdzieś taki scenariusz. Węgry, Holandia 1-1. Węgrzy będą dzielnie walczyli. Bośnia, Węgry 1-3. Niemcy, Holandia 2-0. Niemcy, Bośnia 4-1. Holandia, Węgry 2-2. Węgrzy zaskoczą. Bośnia, Hercegowina 0. Bośnia, Hercegowina i Holandia. Myślę, że tutaj Oranje wygrają 0-3 na wyjeździe w Bośni i Węgry w ostatnim spotkaniu tej grupy C dywizji A przegrają jednak 1-2 po zaciętym spotkaniu z Niemcami. Jak się układa tabela? Na pierwszym miejscu Niemcy 15 punktów, na drugim Holandia 11, na trzecim Węgry 6 i Bośnia i Hercegowina na czwartym minus 17. Tak wygląda klasyfikacja jakby dorobku bramkowego Bośni i Hercegowiny. No, zdecydowanie ciekawy i będzie to trochę przypominało sytuację Izraela, który będzie miał minus 17, a Szkocja będzie miała minus 7, to już troszkę mniej. Tutaj jak na razie zobaczcie. Ostatnie drużyny wszystkich grup. Szkocja 1 punkcik, Izrael 1 punkcik, Bośnia i Hercegowina 1 punkt, Izrael 0, Bośnia i Hercegowina 1 i ostatnia grupa Dania, Szwajcaria, Serbia, Hiszpania. Dwa mecze już zostały rozegrane. Dania ograła u siebie Szwajcarię 2-0. Serbia niespodziewanie zremisowała 0-0 na własnym stadionie z Hiszpanią. Kolejny mecz Dania-Serbia. Moim zdaniem Dania pokona tutaj Serbów 2-1. Szwajcaria przegra jednak z Hiszpanami 0-4.
Odpalą pistolety tutaj w tym meczu Hiszpanie, strzeli może Lamine Yamal, a może inny zawodnik. Serbia, Szwajcaria 1-2 dla Szwajcarów, Hiszpania, Dania 2-0 dla Hiszpanii, później Hiszpania, Serbia, myślę, że tutaj będzie 3-1 dla Hiszpanii. Szwajcaria, Dania 1, 2-2. Będzie remis Szwajcarii. Nie będzie to udany rewanż Szwajcarów za mecz w Kopenhadze, przegrany 2-0, lecz będzie to jakiś w miarę pozytywny wynik, który może pozwoli utrzymać się, chociaż walczyć o utrzymanie w dywizji A Ligi Narodów. Dania, Hiszpania będzie dla mnie 1-2, 1-3 dla Hiszpanów. Szwajcaria, Serbia 2-2. Serbia, Dania tutaj niespodziewanie Serbia pokona Duńczyków 2-0. I Hiszpania, Szwajcaria dla mnie 2-1 dla Hiszpanii. Jak się układa w tym momencie tabela? Układa się tabela następująco. Hiszpania 16 punktów, Dania 17, 7, Serbia 5, Szwajcaria 5. No na pewno ciekawie się układa ta tabela, ponieważ tyle samo punktów ma Serbia, tyle samo punktów ma Szwajcaria. I Serbia będzie walczyła w barażach, a Szwajcaria ma to ten spadek zapewniony. Teraz rundy, jeszcze już te play-offy, ale jeszcze niedostępne. Teraz przechodzimy do dywizji B, grupy A. Gruzja, Czechy, Ukraina, Albania. Co ciekawe, wszystkie zespoły z tej grupy zagrały na Euro. I tylko Gruzja z tych czterech zespołów wyszła z grupy. Pierwszy mecz Gruzja-Czechy, moim zdaniem tutaj Gruzja pokona Czechów 2-1. Ukraina, Albania 2-0. Wygra Ukraina. Albania, Gruzja 1-1. Czechy, Ukraina 2-2. Czechy, Albania przegrają tutaj Czesi 1-2 na własnym stadionie. Ukraina, Gruzja 1-0 dla Ukraińców. Gruzja, Albania 1-1. Ukraina, Czechy 2-0 dla Ukrainy. Gruzja, Ukraina 1-2 dla Ukraińców. Albania 2, Czechy 4. To będzie bardzo dobre spotkanie, tak mi się wydaje. Albania, Ukraina 1-1 i Czechy, Gruzja 1-0. Jak się układa w tym momencie tabela tej grupy? Ukraina zajmuje pierwsze miejsce, Czesi drugie, trzecie Albania, czwarte Gruzja. Tak naprawdę chciałoby się te wyniki gdzieś zmienić. Jeszcze sobie przeanalizujmy. Gruzja wygrywa z Czechami. Później Albania remisuje z Gruzją. Patrzę na wyniki Gruzji. Przegrywa Gruzja z Ukrainą, remisuje z Albanią.
przegrywa z Czechami. Ja bym tutaj tak zmienił, że Gruzini wygrają i to Gruzini awansują. Będą grali play-offy o dywizję A, Ukraina awansuje bezpośrednio, a Czesi spadną i nie wydaje mi się. Myślę, że Czesi tutaj zremisują z Albanią i to Albania spadnie do dywizji C, Czesi się utrzymają. Czesi będą grali o utrzymanie, tak mi się wydaje. Gruzja będzie grała o awans, a Ukraina awansuje bezpośrednio do dywizji A. To była grupa A, teraz grupa B. Irlandia, Anglia. Irlandia zaskoczy Anglików i Anglii nie uda się wygrać z remisą 1-1. Grecja 1, Finlandia 0, Anglia 2, Finlandia 0, Irlandia 1, 2-2 z Grecją. Anglia przegra niespodziewanie u siebie z Grekami. Finlandia 2-3 przegra z Irlandią. Finlandia, Anglia. Wydaje mi się, że tu będzie 1-5, gdzieś takie odrodzenie Anglików po tym meczu i później już będzie szło z górki. Grecja, Irlandia 1-1, Grecja, Anglia 0-3, Irlandia, Finlandia 2-1 dla Irlandii, Anglia, Irlandia 2-0 i Finlandia, Grecja 1-1. Jak się układa tabela? Finlandia ostatnie miejsce zajmuje z 4 punktami, Grecja trzecie, Irlandia drugie, a Anglia pierwsze. Dla Anglików jest to ok wynik, nie jest to jakiś super, hiper sukces. Nie jest to jakiś super sukces, bo samo katastrofą, porażką było spadnięcie do dywizji B, lecz już jak tak się stało, trzeba od razu awansować, im to się udaje. Irlandia będzie grała baraże o awans, Grecja będzie grała baraże o utrzymanie, a Finlandia spada automatycznie do dywizji C. Przedostatnia grupa, w której zostały rozegrane już dwa mecze, Kazachstan 0, Norwegia 0 i Słowenia zremisowała 1-1 a z Austrią. Kolejny mecz. Norwegia-Austria 1-0, pierwsze zwycięstwo Norwegów w Lidze Narodów 24-25. Słowenia, Kazachstan 2-0, Słoweńcy pokonają Kazachstan. Austria 2-1 wygra z Kazachstanem, Norwegia 1-1 zremisuje ze Słowenią, Kazachstan przegra 1-4 ze Słoweńcami, Austria 2-2 z Norwegią, Kazachstan 1-1 z Austrią, Słowenia wygra, nie, przegra 2-3 z Norwegią, hat-trick Erlinga Haalanda, Austria wygra 2-1 ze Słowenią, no a Norwegia pokona u siebie 6-0, 6-1 reprezentację Kazachstanu. Jak się układa ta tabela? Pierwsza Norwegia awansuje do dywizji A, druga Austria 9 punktów, trzecia Słowenia 8 punktów i czwarty Kazachstan. Norwegia automatycznie awansuje, Austria gra baraże o awans, Słowenia gra baraże o utrzymanie, a Kazachstan spada automatycznie do dywizji C.
Islandia w tej ostatniej grupie dywizji C wygrała 2-0 z Czarną Górą, a Walia zremisowała 0-0 z Turcją. Czarnogóra, Walia 1-2 dla Walijczyków, Turcja, Islandia 2-0 dla Turków, Islandia, Walia 1-1, Turcja, Czarnogóra 2-0 dla Turków, Islandia, Turcja 2-3 dla Turków, Walia, Czarnogóra 1-1, Czarnogórcy tutaj zaskoczą i Czarnogóra 2-0 pokona Islandię, Turcja zremisuje 2-2 z Walią, Czarnogóra wygra z Turcją 2-1, a Walia wygra z Islandią 1-0 i tak się układa tabela. Islandia automatycznie spada z dywizji A, z B do dywizji C. Czarnogóra zajmuje trzecie miejsce, co daje im baraże o utrzymanie w dywizji B. Walia będzie grała baraże o dywizję A, a Turcja automatycznie do niej awansuje. Tak się układa ostatnia grupa dywizji C. Pierwsza Turcja, druga Walia, trzecia Czarnogóra, czwarta Islandia. I przechodzimy w tym momencie do dywizji C, gdzie w pierwszej grupie zostały rozegrane już dwa mecze. Azerbejdżan pod wodzą Fernando Santosa przegrał 1-3 ze Szwecją, a Estonia uległa 0-1 Słowacji. Następny mecz Słowacja-Azerbejdżan. Myślę, że tutaj Słowacy 2-0 pokonają Azerbejdżan. Szwecja, Estonia 1-1. Estonia tutaj zaskoczy. Estonia w kolejnym meczu po meczu ze Szwecją wygra 1-0 z Azerbejdżanem. Słowacja 3-2 pokona Szwecję. Azerbejdżan przegra ze Słowacją 1-2. Estonia sromotnie 0-3 przegra ze Szwecją. Azerbejdżan pokona 2-1 Estonię. Szwecja na własnym stadionie zremisuje 1-1 ze Słowacją. Słowacja wygra 5-3 z Estonią, a Szwecja 2-2 w ostatnim meczu grupy A trzeciej dywizji C zremisuje z Azerbejdżanem. Automatycznie do dywizji B awansuje Słowacja 16 punktów, Szwecja druga 9 punktów, Azerbejdżan trzeci 4 punkty, Estonia czwarta 4 punkty. Estonia i Azerbejdżan będą grali baraże o utrzymanie w dywizji C. Szwecja będzie grała o baraże o awans do dywizji B, a Słowacja automatycznie awansuje do tej drugiej najlepszej dywizji Ligi Narodów: Litwa, Cypr, Kosowo i Rumunia. Rumunia, która przecież grała na Euro, myślę, że tą grupę wygra, ale zobaczmy, jak wyjdzie z przewidywań. Cypr pokona 2-1 Kosowo, Rumunia 4-0 rozgromi Litwę, Litwa 1-1 zremisuje z Kosowem, Cypr 2-5 ulegnie Rumunii, Kosowo 1-1 zremisuje z Cyprem, Litwa 0-1 przegra z Rumunią. Cypr 1-1 zremisuje z Litwą. Rumunia 2-2 zremisuje z Kosowem. Kosowo 1-4 ulegnie Litwie, a Rumunia w ostatnim spotkaniu 2-0 pokona Cypr. I układa się ta grupa następująco. Pierwsza Rumunia, drugi Cypr, trzecia Litwa, czwarte Kosowo. Cypr będzie grało baraże o awans do dywizji B. Rumunia automatycznie do niej awansuje, Litwa zajmie trzecie miejsce i będzie grała baraże o utrzymanie w dywizji C, a Kosowo spadnie automatycznie do dywizji D. I przedostatnia grupa trzeciej najlepszej lub drugiej najgorszej dywizji Ligi Narodów, jak to woli. Dwa mecze już zostały rozegrane. Białoruś zremisowała u siebie 0-0 z Bułgarią. Północna Irlandia wygrała 2-0 z Luksemburgiem. Następny mecz Luksemburg-Białoruś 1-2 dla Białorusi. Bułgaria zremisuje 1-1 z Północną Irlandią. W późniejszym spotkaniu, w kolejnym spotkaniu już październikowym, tak, 12 października, Bułgaria przegra 0-4 z Luksemburgiem. Białoruś 2-1 pokona Północną Irlandię. W późniejszym spotkaniu, w kolejnym już spotkaniu, Białoruś 2-3 ulegnie Luksemburgowi. W kolejnym spotkaniu już, jeszcze październikowym również, Irlandia Północna zremisuje 2-2 z Bułgarią, Luksemburg 2-3 ulegnie Bułgarii. Irlandia Północna 1-0 wygra z Białorusią, Bułgaria 1-3 ulegnie Białorusi i Luksemburg w ostatnim spotkaniu tej grupy 1-0 wygra z Irlandią Północną. Białoruś pierwsza, Luksemburg drugi, trzecia Irlandia Północna i czwarta Bułgaria. Bułgaria spada do dywizji D, będzie grała prawdopodobnie wraz z San Marino. Teraz kolejna, ostatnia już grupa dywizji C. Tutaj grają Wyspy Owcze, Północna Macedonia, Armenia i Łotwa. Już został rozegrany jeden mecz. Wyspy Owcze niespodziewanie zremisowały 1-1 z Macedonią Północną. Armenia moim zdaniem w kolejnym meczu pokona 2-1 Łotwę. Łotwa później przegra 1-2 z Wyspami Owczymi. Macedonia Północna zremisuje 2-2 z Armenią. Wyspy Owcze przegrają 1-2 z Armenią. Łotwa 2-3 ulegnie Macedonii. Armenia 3-3 zremisuje z Macedonią również Północną. Wyspy Owcze 2-1 pokonają Łotwę, lecz w późniejszym spotkaniu ulegną aż 5-1 Armenii. Później Macedonia Północna 1-0 z Łotwą wygrywa, Łotwa ulega 0-1 Armenii i w ostatnim spotkaniu Macedonia odgrywa się za ten mecz na Wyspach Owczych i wygrywa 2-0 z Wyspami Owczymi. Pierwsza Armenia, druga Północna Macedonia, trzecie Wyspy Owcze, czwarta Łotwa. Dziwnie to wygląda, że Łotwa jest ostatnia z dorobkiem 0 punktów, a Wyspy Owcze z dorobkiem 7. Armenia awansuje do dywizji B. Macedonia będzie grała baraże o tą drugą najlepszą dywizję, a Wyspy Owcze i Łotwa będą grały baraże o utrzymanie w dywizji. Będą grały baraże o utrzymanie w dywizji C. I ostatnia dywizja z teoretycznie najsłabszymi i w praktyce też najsłabszymi drużynami, czyli San Marino, Liechtenstein, Gibraltar. San Marino w pierwszym spotkaniu pierwszy raz od kilkudziesięciu, nawet chyba kilkunastu może lat wygrało swój jakikolwiek mecz. Gibraltar moim zdaniem tutaj wygra 2-1 z Liechtensteinem. Później zremisuje 0-0 z San Marino. Liechtenstein pokona 1-0 Gibraltar. San Marino ulegnie Gibraltarowi 0-1, a w ostatnim spotkaniu ten kraj położony tak naprawdę wewnątrz Włoch zremisuje 1-1 z Liechtensteinem. Jak ta tabela się układa? Gibraltar będzie grał w następnym sezonie, w następnej edycji Ligi Narodów po Mistrzostwach Świata w Ameryce Północnej w dywizji C. San Marino będzie grało baraże o dywizję C, a Liechtenstein zostaje w dywizji D. Mołdawia, Malta, Andora. Mołdawia tutaj pokona 3-0 Maltę. Przecież pamiętamy wojaże Mołdawian w eliminacjach do Euro 2024. Pokonali Polskę, zremisowali z Polską, zremisowali z Czechami, pokonali Wyspy Owcze. No, tam chyba zgromadzili 10 punktów, to jest sporo dosyć jak na 8 spotkań. Andora, Malta 1-0 wygra Andora. Mołdawia, Andora 2-0 dla Mołdawian. I Malta, Mołdawia 1-5 wygra Mołdawia. Andora, Mołdawia jeden remis będzie jednak 1-1. I Malta pokona w ostatnim spotkaniu 3-1 Andorę. Mołdawia awansuje bezpośrednio do dywizji C. Andora zajmuje drugie miejsce, będzie grała play-offy, a Malta zostaje w dywizji D, czyli ten mecz play-offów, ten finał baraży o dywizję C będzie rozegrany pomiędzy San Marino a Andorą. Dziękuję Państwu za dzisiaj, dziękuję za to, że wytrwaliście do końca i zapraszam na następny film, zapraszam na następną transmisję. Do zobaczenia.